It's about taking the fight to their very cells to bring down their deadliest superpower of all, regenerating DNA. Which, come to think of it, in an ironic twist, the most despicable thing.
No tak, to ma sens. Okej, jednak nie usunąłem kanału, a kolejny film na liście nie jest aż taki zły. Nie jest też dobry, ale dobrze wiedzieć, że nie jesteśmy już na równi pochyłej. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym się zwrócić z prośbą do kibiców Legii z pobliskiego osiedla. Usuńcie to! I to też przy okazji. Wyglądało fajnie w grudniu, ale teraz, w środku lata, jakoś nie pasuje. No więc Despicable Me 3 to po polsku Dru, Gru i Minionki. W tym filmie Gru zostaje zwolniony z pracy bez powodu i dowiaduje się, że ma brata o imieniu Dru. Więc jedzie do brata, który wygląda tak jak on, tylko ubiera się na biało, ma włosy, jest bogaty i ma najbardziej nieznośny głos na całym świecie.
Co? Ale to rodzinna tradycja! Nie możesz się nie zgodzić! Okej, to nie nalegam. Ciekawe, do czego to jest.
To jest ten głos, który robią polscy kabareciarze, kiedy chcą brzmieć śmiesznie, bo nie mają śmiesznych tekstów.
Po co my żeśmy tam 250 sportowców wysyłali? Jak to wystarczyło Marcina z Ambergoldu wysłać, to by to całe złoto do Polski przywiózł.
Czy w oryginale też jest taki wkurzający?
Now, feast your eyes on the Slayer!
No nie, znaczy w oryginale też jest irytujący. Steve Carell po prostu mówi jak Gru, tylko wyższym tonem, ale polscy tłumacze to już jacyś sadyści. Zupełnie jakby ten, kto dawał im oryginalne nagrania do przetłumaczenia, powiedział: chcecie usłyszeć najbardziej wkurzający dźwięk na świecie?
My brother!
A polscy tłumacze odpowiedzieli: potrzymaj nam piwa. W sumie nieważne, co się dzieje, nikogo to nie obchodzi, nawet scenarzystów. Oto lista wątków. Gru chce odzyskać pracę i zupełnie świadomie wykorzystuje do tego zupełnie nieświadomego brata, który myśli, że pomaga w przestępstwie, bo chciałby być przestępcą tak jak Gru. Wątek ten wieńczy ujawnienie prawdy i konflikt, który zostaje rozwiązany w minutę, bo przy takiej liczbie wątków nie ma czasu na jakieś pomysłowe zwroty akcji lub emocjonalne momenty. Tymczasem Lucy chce zdobyć uznanie dziewczynek. Tak w końcu nauczyłem się jej imienia, bo zorientowałem się, że powtarzanie ciągle szalona kobieta brzmi trochę seksistowsko. Możliwe, że większość z was zorientowała się już dawno, ale nie chce mi się cofać i poprawiać nagrań. Nie boję się cancelingu, nie mam Twittera. Tymczasem najmłodsza dziewczynka szuka jednorożca i uczy się, że nawet jeżeli coś nie jest tym, o czym marzyliśmy, to i tak może być piękne.
To byłoby dobre przesłanie, gdyby nie to, że nauczyła się tego całkowicie poza kadrem. Chciałbym lubić tego nowego złoczyńcę, jest przerysowaną ikoną lat 80. Co prawda żerowanie na nostalgii za latami 80. to wymęczony trik w filmach i serialach, ale mógłbym go zaakceptować jako parodię, gdyby była śmieszna. Koleś niewiele robi i w każdej scenie głównie wygląda tak jak wygląda, tańczy tak jak tańczy i to wszystko.
Oj, będę miał z ciebie bekę jak z Donkey Konga. Nawet nie masz pojęcia, w co się pakujesz.
Możecie odnieść wrażenie, że nie lubię muzyki popularnej, skoro tyle na nią narzekam, ale naprawdę nie o to chodzi. Bardzo ją lubię, nie bez powodu jest popularna. Nie lubię tylko, kiedy jest wykorzystywana jako substytut atmosfery w filmach, próbujący mnie zmanipulować odniesieniami do czegoś, co wzbudza we mnie pozytywne wspomnienia. A teraz jest jeszcze gorzej, bo głupie minionki wpajają mi nowe skojarzenia. I teraz ilekroć usłyszę Bad Michaela Jacksona, będę myślał o minionkach. Ilekroć usłyszę Take On Me zespołu A-ha, będę myślał o minionkach. Ilekroć usłyszę Jump Van Halena, będę myślał o minionkach. Dzięki. Błagam, trzymajcie się z daleka od Johnny'ego Casha. A, i byłbym zapomniał o jeszcze jednym wątku. Minionki odchodzą, bo w końcu zorientowały się, że Gru już nie jest zły, a one mają wpojone w DNA usługiwanie złym ludziom. Trochę im to zajęło, a raczej dopiero teraz scenarzyści zorientowali się, że powinny były zrobić to już dawno, po tym jaką dostały historię początków w poprzednim filmie. Albo po prostu wszyscy mają to gdzieś, nikogo nie obchodzi ten film, nawet scenarzystów. Podobało mi się, jak minionki poszły do więzienia, nie podobało mi się to, że wyszły z więzienia, nie podobało mi się też to, że nawet po tym jak żółte gnidy odeszły od Gru, to dwa z nich zostały, żeby nie groził nam przypadkiem brak możliwości wepchnięcia choć jednego minionka do sceny, w której nie jest on potrzebny. Wątki się biją, żaden z nich nie wybrzmiewa. Minionki są denerwujące, brat Gru jest denerwujący, Lucy jest w porządku. Ona już nie jest denerwująca. W tym filmie byłem wobec niej całkowicie obojętny, a to już postęp. A doktor Nikczemnikus został zamrożony, bo nikt w produkcji nie ma na niego pomysłu, więc do lodówki, dziadku, czekaj, aż ktoś wpadnie na pomysł, co mógłbyś robić. Nie rozumiem też, dlaczego w polskim dubbingu ta postać jest Niemcem, choć wygląda jak stereotypowy Anglik. W dodatku w oryginale mówi wszystko z angielskim akcentem,
Hey, could you?
Oh, of course. Now, as I was saying.
a w polskiej wersji ciągle wtrąca we wszystko niemieckie słowa i mówi z przerysowanym niemieckim akcentem.
A mógłbyś...
Natürlich. Also, jak już mówiłem.
Za dubbing odpowiada Bartosz Wierzbięta, czyste srebro branży polskiego dubbingu, bo złotem jest Joanna Wizmur. Pracował przy Shreku, Madagaskarze, Misji Kleopatry, Nowych Szatach Króla i wielu innych klasykach. Więc jeśli ktoś taki przygotowywał taki dubbing, to tylko utwierdza mnie w przekonaniu, że naprawdę nikogo nie obchodził ten film, nawet polskich tłumaczy. Bawiły mnie tylko trzy teksty w tym filmie, bo chyba nieświadomie przełamywały czwartą ścianę.
O, ty to już jesteś dorosła. Niech zgadnę, ile? 15?
12! Ma 12 i zawsze będzie miała 12.
To jest śmieszne, bo prawdopodobnie dokładnie taki plan mają twórcy.
O, to urocze i wcale nie irytujące.
To jest śmieszne, bo dokładnie to samo pomyślałem.
Ach, już wolę minionki.
O rety, naprawdę? Ja bym nie był tego taki pewny, to trudny wybór. Okej, podobało mi się też to, jak złoczyńca zniszczył symbol Hollywood, bo jeżeli to jest seria, która zarobiła już 5 miliardów dolarów, to Hollywood musi zostać zniszczone. To jest takie nic, że jak widzicie, bardzo szybko zabrakło mi oryginalnych rzeczy, które mógłbym o tym powiedzieć. Więc zamiast tego zarzucę kilka ciekawostek, których dowiedziałem się w międzyczasie. Wiedzieliście, że imię Gru to nawiązanie do prawdziwej, nikczemnej instytucji wywiadu wojskowego GRU, która istniała w Związku Radzieckim? A moderator Discorda powiedział mi, że początkowo złoczyńcę w drugim filmie miał grać Al Pacino, który zdążył już nawet nagrać dialogi. I rzeczywiście, jego imię załapało się nawet do zwiastuna. Mogę się tylko domyśleć, co stało się potem.
Pupa.
And boom, there you have it.
I bum!
It's actually 32 seconds.
Oto ten film. Spal go.
I'm sorry?
Słucham?
This must never be seen
Nikt nie może tego zobaczyć.
by anyone.
Nigdy.
If you didn't like all those close-ups, we can, this is not the final cut.
Jeśli nie podobają ci się te zbliżenia, to jeszcze nie wersja ostateczna.
There's no doubt we can.
All copies.
Zniszcz to. Wszystkie kopie.
Destroy them.
Ktoś to oglądał?
Nobody has seen this.
Nikt.
They have to be found and talked to.
Trzeba ich znaleźć i z nimi pogadać.
Dziękuję. Następny. Jest ograniczona liczba sposobów, aby powiedzieć, że coś jest nieśmieszne i cierpi na nadmiar niepowiązanych ze sobą wątków, chociaż w tym przypadku nie jest aż tak źle. To znaczy filmowi nadal brakuje skupienia, ale teraz są może trzy wątki. Gru, minionki i jeszcze jeden minionek i chodzi o to, że nieważne czemu, ale wszyscy się rozdzielili i teraz muszą się spotkać w tym samym punkcie, gdzie dojdzie do walki ze złoczyńcami, którzy nie zapadli mi w pamięć, bo jak tu zapamiętać wszystkich pięciu, kiedy filmowi brakuje skupienia i opanowania?
Mi powoli zaczyna brakować skupienia i opanowania. Muzyka popularna wiadomo, minionki świrują wiadomo. Scenarzyści już w ogóle się poddali, bo próbują nawiązywać do tego jednego dobrego filmu z serii, ale nie zastanawiają się, na ile to ma sens. Bank Zła powraca, co nie ma sensu, bo zgodnie z pierwszym filmem powinien się nazywać Lehman Brothers. Bo to w ogóle jest prequel, zapomniałem wspomnieć. Bo mnie też już to nie obchodzi. Scenarzystów nie obchodzi, tłumaczy nie obchodzi. Czemu miałbym być jedyną osobą, którą te filmy obchodzą? Whoop-de freaking do! Mój filmik o minionkach przestał być poukładany? Co z tego? Mógłbym go przeredagować, gdybym chciał, ale nie dbam o to. Ale mógłbym, ale nie chcę. Ale mógłbym, gdybym chciał. Sorry. W Banku Zła widzimy te fajne kolumny z pierwszego filmu, ale już nie zawierają one tego fajnego żartu, więc nie są fajne. Bankier pokazuje zdjęcie Wektora, który wygląda, jakby był w tym samym wieku, a może nawet był starszy niż Gru, bo to prequel, w którym Gru jest dzieckiem, zapomniałem wspomnieć. I to też nie ma sensu, bo w pierwszym filmie ustaliliśmy, że Wektor jest znacznie młodszy niż Gru i to był jeden z argumentów bankiera, aby to jego projekt wesprzeć.
Jest wielu nowych, bardzo zdolnych złoczyńców. Młodszych od ciebie, bardziej zachłannych. Młodszych od ciebie. Jak ten młody chłopak tam imieniem Wektor.
Mamy nowego minionka, który jest dużym krążkiem i ciągle nawija, wkurzając przy tym wszystkich tak bardzo, że prawdopodobnie został zabity, bo gdzie on jest w pozostałych filmach, kiedy Gru jest już dorosły? No właśnie, został zabity. W jednej scenie minionki zmieniają się w zwierzęta, aby dzieci miały więcej do nadrobienia w swojej kolekcji plastikowych zabawek na podstawie filmu, a ten minionek, który został zamieniony w kurę, rozmnożył się bez udziału koguta i do końca filmu istnieje ta minionkowo-kurza hybryda, która prawdopodobnie zmarła na choroby genetyczne, bo gdzie ona jest w pozostałych filmach? No właśnie. Jeden z minionków zamienił się w królika czy tam zająca i to mi o czymś przypomniało. Czy my tego już czasem nie przerabialiśmy? Czy minionki nie istniały już wcześniej pod postacią pewnych królików, które miały coś wspólnego z Raymanem, ale później zaczęły żyć własnym życiem i prześladować ludzkość na wystawach gier w sklepie i w filmikach na YouTubie? Jak długa jest ewolucja minionków? Nie ta ukazana w filmie, ale ta prawdziwa, jako konceptu w naszej kulturze. To jest dopiero królicza nora.
Ale dzisiaj nie będziemy w nią wskakiwać. W tym filmie jest też scena pogrzebu i towarzyszy jej chór minionków, co jest marzeniem każdego człowieka, aby na jego pogrzebie zaśpiewały minionki. A w ogóle zapomniałem o ocenach. Powiedzmy, że Gru, Dru i Minionki dostają ocenę 11 na 265, bo to film lepszy od Zemsty Stwora, ale nie tak świetny jak Slenderman. A Minionki Wejście Gru, bo tak się nazywa ten film, który teraz omawiam, zapomniałem wspomnieć, dostaje ode mnie 22 na 265, bo nie wiem, jest lepszy niż łamanie kołem, ale nie tak dobry jak zapalenie płuc. No to teraz do kina, na film pełnometrażowy o minionkach, na dużym ekranie. Miejmy to już za sobą. Czwarty film z serii nazywa się Minionki pod przykrywką. Bardzo podoba mi się ten tytuł, bo uważam, że minionki powinny być pod przykrywką, w jakimś garnku i smażyć się w temperaturze najlepiej parowania. I nie wiem, czy to dlatego, że poprzeczka jest już bardzo nisko zawieszona, czy od tego maratonu usmażył mi się mózg, czy to efekt oglądania tego filmu w kinie, ale nie było tak źle w porównaniu. To nie był dobry scenariusz, jak zwykle, ale przynajmniej nie wzbudzał we mnie negatywnych emocji. Ponieważ nie chciałem spędzać czasu na sali pełnej dzieci, poszedłem na ten film o 22 w wersji z napisami, bo tak minionki oglądają dorośli ludzie. Zrobiłem nawet zdjęcie na dowód, że coś takiego istnieje. Widzicie, tutaj jest nos Gru, tu jest barania pupa, a tu są polskie napisy. A oto fabuła. Gru nadal pracuje dla dobrych ludzi, którzy walczą ze złymi ludźmi i krzyżuje plany ludzkiemu karaluchowi, który poprzysięga zemstę i idzie do więzienia, ale wychodzi z więzienia, więc barania pupa przychodzi do Gru i mówi, że rodzinka ma się przeprowadzić i przyjąć nową tożsamość. Skoro znacie już tę serię, to wiecie, że to wszystko tylko założenia fabularne i po dojściu do tego punktu kończy się ciąg przyczynowo-skutkowy i zaczyna seria różnych, niepowiązanych ze sobą wątków i scenek. Lucy zostaje fryzjerką i naraża się klientce, ale to prowadzi donikąd. Dziewczynki uczą się karate, ale to prowadzi donikąd. Gru ma problem z dogadywaniem się z sąsiadami, ale to prowadzi donikąd. Mamy nowy rodzaj minionków, minionki superbohaterowie. Dzieci, musicie uzupełnić swoją kolekcję plastikowych figurek. Aczkolwiek wątek superminionków też prowadzi donikąd. Jest też wątek córki sąsiadów, która chce być złoczyńcą, tak jak kiedyś Gru, I to przynajmniej trochę wpływa na fabułę. Jeśli chodzi o czarny charakter, ha! Co za żart. Po tym jak na początku zakończył swoją ekspozycję i utrwalił swój wizerunek potencjalnego zagrożenia, znika na cały film i powraca dopiero pod koniec. Więc to nawet nie jest wątek. Gru ma też wreszcie biologicznego syna i to z prawdziwą kobietą. Problem w tym, że niemowlę nienawidzi go z jakiegoś powodu. Być może zastanawiacie się teraz, czy w trakcie filmu dowiadujemy się, co sprawiło, że cały czas brzdąc nie lubił Gru i jakie ważne wydarzenie sprawi, że go polubi. I jeśli tak, to znaczy, że nie słuchaliście mnie uważnie. Po co ja cały czas gadam? Oczywiście, że powodu nie ma, a wątek zakończy się o tak. Pstryk i już, konflikt zażegnany. Oczywiście, że mamy dużo niepotrzebnych scenek zapychaczy, jak ta jedna, kiedy minionek wali po głowie innego minionka w basenie i ten drugi każe mu przestać, ale ponieważ ten pierwszy nie przestaje, to ten drugi się wkurza i koniec scenki. Albo ta, w której widzimy, jak córka sąsiadów gra w grę taneczną ze swoim kotem i tyle. A, no i jakby co, K-pop! Mamy wreszcie K-pop w tym filmie! Dzieciaki zadowolone? Co prawda tylko ten mainstreamowy K-pop, który poznaję tylko dlatego, że jest mainstreamowy. Ale zawsze. No i tak, cenię ten film trochę wyżej niż większość poprzednich, bo w sumie nie miałem takiego poczucia zażenowania. Scen z minionkami nie ma aż tak dużo, aby to bolało. Chyba tylko scena z tenisem wydawała mi się naprawdę żenująca. Muszę też przyznać, że podoba mi się wygląd nowych postaci. Są fajnymi karykaturami różnych archetypów. Nie podobało mi się to, że większość wątków prowadzi donikąd, ale trochę podobały mi się same koncepty. Na przykład zła córka sąsiadów grana przez Joey King i to, jak jej prezencja komponuje się ze światłem i ciemnością i efektami dźwiękowymi. Za mało też chwalę przez cały czas postać najmłodszej dziewczynki. Podoba mi się to, że twórcy przynajmniej tutaj są konsekwentni, wyostrzając jej niewinność, ale bez sprawiania, by była denerwująca. Lubię to, jak przez cały czas gada o tych swoich jednorożcach, jak w drugiej części mówi, że wyobraża sobie, jak z głowy Gru wykluwa się kurczaczek, jak w trzeciej części sprzedaje swoje zabawki, aby pomóc rodzicom, jak w tym filmie boi się kłamać. Nie jestem dobry w nazywaniu uczuć, ale to takie coś, co sprawia, że w okolicach klatki piersiowej czuję takie jakby podwyższoną ciepło słowa. Na pewno jest na to jakaś nazwa. Szkoda tylko, że po pierwszym filmie nikt nie miał pomysłu, co zrobić ze środkową dziewczynką. Ponownie, fajny z niej koncept, po prostu niewykorzystany. A powinna być największą rozrabiaką w tej rodzinie. Naprawdę tak trudne było znaleźć jej coś do roboty?
Nawet mam pomysł. Niech idzie w ślady Gru. Niech stwierdzi, że chce być super złoczyńcą jak kiedyś jej tata, a Gru próbuje ją od tego odwieść. Mogłaby mieć wtedy całkiem fajne interakcje z najmłodszą córką, bo tak kontrastują ze sobą. Ale wracając do minionków gotujących się pod przykrywką. Dowcipy są nijakie. Zaśmiałem się raz, jak super minionek pomógł mężczyźnie zwisającemu z dużej wysokości. A filmowi udało się zagrać na moich oczekiwaniach. Ale poza tym wszystkie żarty są dosyć oczywiste. W każdej sytuacji dzieje się po prostu pierwsza komiczna rzecz, jaka może przyjść każdemu do głowy. Wymyślałem sobie podobne żarciki jako dziecko i w sumie to się zgadza, to jest film dla dzieci. Dorośli mogą zabrać malucha na to coś i maluch będzie się dobrze bawił, a dorosły jakoś to zniesie. To jest bezpieczny film dla dzieci, pod warunkiem, że chcemy dać im coś do pośmiania się, ale bez morału i pod warunkiem, że dzieci są na tyle mądre, by nie powtarzać tego, co zobaczą w filmie, jak robienie głupich dowcipów innym ludziom, albo karmienie ptaków popcornem. Nie karmcie ptaków popcornem, ani chlebem. Jak już musicie, to najlepiej kupujcie im niesolony słonecznik. Warto też mieć na uwadze, że ta część robi duży krok naprzód względem poprzednich, jeżeli chodzi o humor klozetowy. Do tej pory widzieliśmy tylko puszczanie bąków, a tu widzimy prawdziwe szczyny dziecka i kozie bobki. Bon appetit! Moja subiektywna ocena to 25 na 271. Jest lepszy od Minionki rozrabiają, ale gorszy od Bad Boys 2. Wiem, że większość osób uważa, że dwójka jest najlepszym z najgorszych filmów w tej serii, albo nawet, że nie była taka zła. Nie wiem, może to dlatego, że dwójkę postrzegałem jako nagły spadek jakości, a czwórkę jako znośną względem poprzednich filmów. Dla mnie po prostu wszystkie filmy po pierwszej części mają takie same wady i różnią się tylko stopniem irytowania dorosłego widza. Może jak kiedyś powtórzę sobie ten maraton, to zmienię kolejność, ale czemu miałbym do tego wracać? Jestem pewien, że dałoby się zrobić jakąś wartościową analizę tych filmów. Może o tym, jak duże studio z czasem zaczęło wyczuwać własną widownię i skoncentrowało się na robieniu łatwych pieniędzy zamiast sztuki. Może o tym, jakim archetypem są minionki i jak wypadają na tle innych postaci podobnych archetypów. I dlaczego osiągnęły większy sukces niż tamte. Może kiedyś, może za 50 lat, bo teraz jestem po prostu na to zbyt zmęczony. Zaspokoiłem swoją ciekawość. Już wiem, czym są minionki. To jeden bardzo dobry film familijny i dużo męczącego hałasu, który podoba się głównie dzieciom. Ale hej, może i niektórym dorosłym. Nie chcę tutaj nikogo poniżać. Jeżeli są ludzie, którzy jakoś odstresowują się przy minionkowej głupawce, to ja do nich nie należę, ale nie będę specjalnie walczył z tymi, którzy zechcą napisać mi w komentarzu, dlaczego ich zdaniem minionki są fajne.
Może jednak lepiej załóżcie swoje własne kanały i nagrywajcie własne filmiki, bo inaczej mnie usłyszy zdecydowanie więcej ludzi niż was. Prawdopodobnie powinienem był posłuchać rady, jak się nie podoba, to nie oglądaj. Ale jednak ciekawość jest u mnie czasami silniejsza od siły woli. Przyznaję, nie jestem normalnym kinomaniakiem, ani kinofilem, ani koneserem, jestem zwykłym kinowym ćpunem, który po prostu musi cały czas być ciekawy różnych fenomenów. Dobra, zakończmy ten festiwal nędzy i rozpaczy tradycyjnym rankingiem. Może nawet zrobię to w koncepcie tier listy, proszę bardzo. Poziom F. Miejsce szóste. Minionki. Nie chcę o tym mówić. Miejsce piąte. Gru, Dru i Minionki. Okej, nie będę powtarzał cały czas, że te filmy mnie nie bawią i są pełne zapychaczy. Niech to będzie cały czas w domyśle. Ten film wyróżnia się natomiast obecnością okropnego brata Gru z okropnym, męczącym głosem i profanacją klasyków muzycznych z lat 80. Dlatego tak nisko. Poziom E. Miejsce czwarte. Minionki, wejście Gru. Szczerze mówiąc, nie zapadł mi szczególnie w pamięć. Ten jeden film był wyjątkowo przeładowany postaciami, tak przeładowany, że po prostu wylatuje z głowy. Pamiętam tylko, że byłem zmęczony. Poziom D. Miejsce trzecie. Minionki rozrabiają. W sumie nadal czuć odrobinę serca z pierwszego filmu i dlatego tak wysoko, ale tu już zaczynają się poważne problemy. Miejsce drugie. Minionki gotują się pod przykrywką. Znośne, nie irytował. Poziom C. Puste. Poziom B. Puste. Poziom A. Jak ukraść księżyc. Po tym wszystkim nadal lubię ten film. Rety. To był taki dobry scenariusz. I zabawny, i pełen serca, i w ogóle. Choć animacja była prosta, to była taka dobra pod względem żartów wizualnych i projektów postaci. Wektor to jeden z najlepszych, najzabawniejszych antagonistów wszechczasów. Chciałbym, żeby to on dostał własny film, a nie Minionki. I żeby zrobiło go inne studio. Podsumowując, czy żałuję, że obejrzałem wszystkie filmy o Minionkach? Cóż, zobaczymy, to zależy, jakie będą z tego wyświetlenia.
Moja jest naj, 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 najładniejsza pupa. Bawmy się wszyscy w barze, w chałupach, bo moja jest naj, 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 najładniejsza pupa.